Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Margonem na moim kanale. Jak widzicie, zresztą pewnie po tym outficie oraz jak możecie zauważyć po tym zajebistym EQ, które widać dokładnie tutaj, nie jest na swoim koncie i tak jak tytuł mówi, on znowu to zrobił, czyli Korbax znowu dał mi zastępcę, moi drodzy, co wprowadzi sporą świeżość, jeśli chodzi o odcinki, no bo już nie będziemy widzieli tylko Beściora, Best Margo, no i czasami Kleściora, tylko będziemy widzieli nie dość, że inne postacie, będziemy stali na innych E2, to także będziemy sobie mogli bić te E2 oraz herosów na wyższym poziomie, nawet takim około 300. Przez ten czas, jak nie byłem zastępcą u Korbaxa, on tego <laughs> Przez ten czas, jak nie byłem zastępcą Korbaxa, on tego zastępcę dał innemu ziomeczkowi, który wbił mu 300 level. Jako że już ten 300 level ma, to teraz oddał mi tego zastępcę i znowu możemy nagrywać ciekawsze odcinki pod względem różnorodności E2 oraz herosów. Więc zabieramy się za robotę, a nie za gadanie, bijemy sobie Chokera. Może na jego koncie jakoś się tu odblokuje, moi drodzy, i nam coś fajnego spadnie, no bo kurczę, jestem porozstawiony po E2, jak widać, no moje konto jest obecnie zablokowane pod względem dropienia legend i ogólnie jakichś dobrych przedmiotów, więc może na zastępcy coś spadnie, mam nadzieję. Bijemy sobie E2, której nigdy nie widziałem, ona się nazywa Tolypeus? Tolypeutes jakiś, nie mam pojęcia w ogóle, co to jest i skąd to się wzięło, no ale jak jesteśmy rozstawieni, to sobie będziemy to bili. I dzisiejszy odcinek będzie odcinkiem, na którym moja postać żadna nie pojawi się ani razu. Będziemy szukali dzisiaj herosów też z tego niższego poziomu, jeszcze z niższego poziomu, ale tylko dlatego, że no ci z wyższego poziomu się respią, więc na koncie Korbaxa dzisiaj poszukamy sobie herosów na tym niższym poziomie, więc ubijamy sobie jeszcze Jaolta. Pierwszy raz też słyszę o takiej dwójce, no ale sobie klepiemy to oczywiście na szybkiej. Dropi nam jakieś ochronne gówno i tytoń. Kurwa, ten tytoń. O, widzę, że Korbax zbiera tytoń, no to też to wezmę. I teraz przelogowujemy się jeszcze na Sir Korbax, on był tutaj. I Sir Korbax to będzie postać, na której dzisiaj będziemy szukali herosów. To jest 83 mag, jak dobrze pamiętam, ale muszę sobie przypomnieć. Tak, 83 level maga i na tym sobie zaczniemy dzisiaj szukać herosów, a zaczniemy, no jak już jestem na respach złodzieja i na idealnym respie, bo na ostatnim, więc sobie możemy calutką mapę przeszukać, więc zabieram się za szukanie złodzieja i mam nadzieję, że już za chwilkę się na nim widzimy. Dobra, Korbax, mocno trzymam kciuki za twoje konto, żeby ono było szczęśliwe i w końcu przybliżyło mnie do ujrzenia tej pięknej legendy w oknie łupów. I czy to się okaże właśnie, że teraz ta legenda będzie? Uwaga, uwaga, klikam prawym i gówno, jak nie wiem co, no ale trudno, czasami tak bywa. Przelogowujemy się na postać, ubijemy sobie dwójki, bo one już się niemalże wszystkie zrespiły, więc podczas bicia kolejnych dwójek te ostatnie, a jeszcze ja 26 sekund, ale to już momencik i będzie. Bijemy sobie Chokera, z Chokera unikat, więc jak na razie z dwóch dwójek poleciały unikaty, lecimy od razu dalej, żeby się nie zatrzymywać i za chwilkę będziemy szukali sobie Mrocznego Patryka.
Tym magiem, no i następnie standardowo karmazyn i tak dalej, i tak dalej. Aha, dobra, ten nie jest zrespiony, ale Sadolka na pewno, przepraszam, Bergemona na pewno jest zrespiona, więc bijemy na tego Gawriła. I on już powinien lada moment się nam ukazać i ukazuje się, Bergamona też nam się ukazuje. Bijemy sobie oczywiście na szybkiej, zwykłe bransolety niestety. Sir Corbax to nie, to nas nie interesuje, a Mr. Corbax? Co to było Mr. Corbax? Kurde, że te postaci ogarniam. Aha, Mr. Corbax to będzie ta 270 któryś tam level. Tak, ale tu też jeszcze nie ma zrespionego tego Jolta. Dobra, odczekałem trochę i zrespił się ten Tolypeutes, cokolwiek to jest. Z niego oczywiście gówno, ale już przelogowujemy się na Corbaxa i tutaj powinien być zrespiony ten taka ta inna dwójka. Jestem wielkim znawcą na te wysokie levele, więc widzowie, wiem, że mogę was onieśmielać swoją wiedzą na temat tych dwójek. No ale no już taki jestem. Jaolt oddaje nam niestety nic i wracamy na Sir Corbaxa i zapinkalamy teraz za Mrocznym Patrykiem. Kolejny heros, co do szukania herosów póki co, to konto Corbaxa jest szczęśliwe, bo no który to tam jest res? No raptem chyba bodajże trzecia mapa, więc Patryk szybko znaleziony, od razu go sobie atakujemy, dajemy auto, żeby nie przedłużać i z Patryka mroczna ochrona Patryka, więc totalne gówno, ale na szczęście zrespione są E2, więc możemy szybko się na nie przelogować i je ubić. Ogólnie mam coś takiego, nie wiem czy wy też tak macie w głowie, że jak idziecie na nową E2 albo stoicie na przykład na zastępcy na jakiejś E2, której totalnie nie znacie, na przykład Chokera biłem kilka razy tylko w życiu, czy te E2 na wyższych levelach to totalnie w ogóle ich nie biłem, to mam coś takiego, że w głowie mi się tworzy, że skoro ja tej E2 nie znam, to mam na nią większą szansę, żeby dropnąć legendę. Nie wiem, czemu coś takiego mam. Jak też macie coś takiego na nowych E2, to napiszcie mi w komentarzu, bo to dość ciekawe zjawisko. Logowamy sobie jeszcze na tego Gawriła, ubijamy sobie Bergemonę. Z niej jednak jakby Zewik poleciał, to by była fajna, fajna rzecz. Tym bardziej, że tu ten Zew chyba by się przydał. Nie wiem, czy Korbach potrzebuje Zewu, czy tak sobie stoi dla sportu na tej Bergemonie, ale postaram się ten Zew mu tu dropnąć, także będzie gites. Jeszcze logamy sobie na Mr. Corbaxa i tutaj będzie ta najwyższa levelem E2. Nie pamiętam, jak ona się totalnie nazywa. Jak ona się nazywa? Jotl. No dobra, J. Nie wiem też, co z niego dropi. Znaczy wiem doskonale, no wiecie widzowie, no ja te dwójki to znam doskonale. Całe Margonem i ogólnie wszystkie przedmioty także. Dobra, weźmy ten tytań. Tytoń, a nie tytan. No i to tyle. Chyba tak. Możemy się przelogować i szukać kolejnych herosów. No moi drodzy, tego się nie spodziewałem na odcinku, ale mamy Demonisa. Ja go nie biłem w cholerę czasu. No w cholerę czasu nie biłem Demonisa. Więc no po takim czasie powrót tego herosa na moje odcinki i na mój cały kanał, no to musi być z przytupem, więc mam nadzieję, że tutaj zaraz zobaczymy jakiś piękny przedmiot, może dwa nawet jakieś piękne przedmioty z fioletowymi ramkami, zobaczymy, a pewnie skończy się na kulkach, no ale nieważne. Jestem w trakcie szukania karmazyna, już przeszukałem dwie lub trzy mapy, póki co niestety tego nie ma, no ale mamy w międzyczasie Demonisa Pana Nicości, co jest super informacją, no bo bardzo dobrze, że jakiś właśnie też heros z wysokiego czy z wyższego przedziału się pojawi. No i bijemy Dema, 20%.
Już za chwilę zobaczymy, co odda i oddaje, no tak jak myślałem, czyli standardowo dwa razy kuleczki, zapraszam serdecznie. No i jakiś heroik, on był na szczęście, no niestety na łowce, ja go nie złapię, a ten heroik na łowce do expienia by mi się na pewno przydał na wyższym levelu. No ale dobra, czy ktoś idzie jeszcze tutaj ze mną zbić tą bergę, czy nie? Ktoś pewnie będzie szedł. Dobra, idzie Kłoku z tego co widzę. Dobra, to bijemy sobie w takim razie tą bergę w dwójkę i z tego dropi gówno niestety, ale przelogowujemy się na Korbaxa i bijemy pozostałe dwójki. No i zaraz wracam szukać tego karmazyna. Póki co dzisiaj odcinek jest dynamiczny, kurde, taki jak powinien być. Z Chokera, o chyba pierwszy raz nie oddał niczego typu unikat, ani lepszego dropu niż zwykły. Nie wiem, czy to jest w ogóle, bo dzisiaj byłem na szczepieniu, to mówiłem wam wczoraj na streamku. No wy to oglądacie w niedzielę, streamek był w środę był streamek, więc z lekkim opóźnieniem to oglądacie. Ale tak, dzisiaj byłem na szczepieniu, dzisiaj, czyli w czwartek, więc może dlatego mam taką energię, albo po prostu jaram się tym, że już znowu mam zastępcę u Korbaxa i będę mógł sobie właśnie bić te dwójki, których totalnie nie znam, nie wiem czego mogę się po nich spodziewać, czy one oddają jakieś dobre dropy, czy raczej są takimi skąpcami. Zobaczymy. Wracam na Sir Korbaxa i idę szukać karmazyna. Dobra, ubijemy sobie dwójki, no karmazyn, jeśli jest, to jest albo w dolnej części kanionu straceńców, albo w górnej, albo po prostu w kanionie szaleńców, więc na dwóch najgorszych, kurde, do szukania mapach. No ale no tak już z nim niestety bywa. Mam po prostu nadzieję, że ja tego karmazyna znajdę, no bo jak nie, no to będę delikatnie zły, ale spokojnie, mam nadzieję, że jeszcze te półtorej mapy tak w zasadzie okaże się szczęśliwe i faktycznie sobie go na tej mapce znajdziemy. Berga nie oddaje nic, Sir Korbax to nie, dobra, logujemy się jeszcze na Korbaxa, czyli na najwyższą naszą tutaj postać. I bijemy sobie tą E2, której nazwy nie potrafię zapamiętać, a jest to Jaotl, dobra, Jaotl. Staram się to zapamiętać, chociaż w następnym biciu już wiem, że nie będę pamiętał, więc wracam szukać teraz szybko tego karmazyna. No, półtorej mapy zostało, on musi tam stać. W drodze do kanionu szaleńców, bo oczywiście kanion straceńców jest czysty i pusty, jeśli chodzi o karmazyna. Ubijemy sobie termusa, z niego totalne gówno i w sumie tak w międzyczasie to sobie możemy chyba przywalić na Korbaxa i tego chokera ubić, bo widzę, że on już powinien być zrespiony, a ten choker się zrespi w kolejnym biciu już z całą resztą E2. O, dobra, stoi choker, więc sobie go oczywiście klepiemy, z niego gówno i wracam już do tego kanionu szaleńców. No i widzowie, mam karmazynowego mściciela, tu się ten gnojek kurna czerwony skrył. Kłokuś już jest w grupie, już do mnie idzie. To po karmie pisze na klanie. Kłokuś, dawaj tutaj, nie zamulaj dziury, dawaj tutaj lewy górny róg, podchodź, atakujemy i przelogowujemy się od razu na jednej postaci, żeby ubić E2. A z karmazyna.
Mi Kłokusiowi dropi, uwaga moi drodzy, o kurde! Ej, no drugi odcinek z rzędu jest runa, co się dzieje? Drugi odcinek z rzędu jest runa. No ten karmazyn jest jakiś przerąbany. No i jeszcze moja! No nie, no Korbaksik, zobacz to! GZ-ki albo podziękowania możesz napisać w komentarzu. Bo Kłokuś napisał Wedaj, jako że to jest nie moje konto, to ja się nie będę tutaj rządził, Kłokuś. Przelogowuję się, biję dwójki, jak Korbax będzie chciał, to odda, bo wszystko co oczywiście ja dropnę, no to jest Korbaxa, a nie moje, więc ja się tym rządził nie będę, Kłokuś. Napiszę Korbaksowi, żeby ci nie dawał. Nie no, co? Dobra, bijemy Chokera. Przelogowujemy się jeszcze na inne dwójki, nie pamiętam jakie, szczerze mówiąc. Choker? Dalej, aha, dalej to coś, czyli Tolypeutes, czy coś tego typu. Więc cyk, dalej Berga, dalej ten 2.7 i miałem pamiętać jego nick tej dwójki, ostatniej, tej najwyższej, ale oczywiście nie mam zielonego pojęcia. Także bijemy Bergemonę. Bijemy Bergemonę i teraz przelogowujemy się już na najwyższą postać i bijemy tą E2, pamiętam jej nazwę, poczekajcie, ona się nazywała ta najwyższa E2 Tolypeus chyba, poczekajcie, Tolypeus? Gdzie on jest, kurwa? Tutaj. A nie, Jaolt. Aha, to Tolypeus to była ten pancernik taki, znaczy to gówno wcześniejsze chyba, nie? Dobra, przelogowuję się szybko na Sir Korbaxa i idę szukać jeszcze przewodnika. No, przewod to jest dobra opcja. Dobra, mam złego przewodnika i wiem, że mówiłem, że w tym odcinku no nie będę na swoim koncie ani jednej rzeczy bił, ale okazało się, że jest zabójczy królik i możemy szybko na niego zrobić grupę. A jak zrobimy szybko na niego grupę, to przeloguję się szybko na swoją postać, pójdę na królika, Korbax wbije na swoje konto, więc będziemy mieli no, możliwość ubicia w ogóle tego tytana, żeby on się pojawił na odcinku, więc no złamię swoją obietnicę, że w tym odcinku moja postać żadna się nie pojawi na odcinku, ale dla dobra odcinka, więc mam nadzieję, że to będzie git. Już wołaję na kica, kurde. Mało czasu, szybko trzeba tam się dostać, więc bijemy szybko tego złego przewodnika i lecimy. Dajemy auto i gówno z niego dropi, tytana, biorę wszystko i wylogowuję się z konta Korbaxa, lecę od razu na swoje, więc już nie będziemy grali na zastępcy, tylko na moim koncie. Wchodzę do gry i lecimy na zabójczego królika. Dobra, będziemy bili kica i bijemy już go bijemy. Może dobrze, że na turce, bo ja nie mam rozdanego mistrzostwa walk. Muszę je kurde rozdać, a cały czas zapominam, żeby to zrobić. Mamy 6 osób w grupie, więc jest git. Ja łapek nadal nie mam, jak widzicie, ale już na kolejnym odcinku będę je miał z tego względu, że mojego łowcę już biłem na 135 level, co oznacza, że te łapki już no, na 80 level tam za dużo nie robią. I statystykami też już bardzo mocno odbiegają, więc te łapki już sobie przerzucę na nowo, czy z powrotem po prostu na mojego wojownika i on już będzie latał z trzema legendami, a nie tylko z dwoma i z, kurde, z dziurą w tych okolicach. No i coś z tą zbrojką muszę skumać.
Znaczy skminić, bo no ta zwykła to też jest troszkę lipa, jakby nie patrzeć. Ej, i został znaleziony opętany paladyn, kurcze pieczony i chyba bym jeszcze sobie na niego w tym odcinku poszedł. 11%, no i co? Zabijemy go? Zabijemy go, dobra, 4%, dajemy jeszcze ogłucha i o kurde, od CBK zrobił unik, no dobra. Więc on jeszcze tej legendy nie chce nam dać, ale w końcu nam oddaje prawie legendy, jakieś dwie zbrojki. Dobra, weźmy sobie wszystko i na tego opka ja bym poszedł, wiecie? Ja idę na tego opka, idę na opka, kurde, normalnie. Bijemy opka? Kurde, ale żebym tu prawie nie nagrał tego. Dobra, mamy hero jedno, drugie i unikat, no czyli drop jakiś niekoniecznie super, no ale dobrze też, że nie same unikaty, przynajmniej trochę nasze oko się na te niebieskie ramki pocieszyło. No i to jest chyba moment, moi drodzy, w którym możemy przelogować się na Korbaxa i ubić. Zacznijmy od Bergi, ubijmy sobie te dwójki i w tym odcinku po tych dwójkach to już będzie na tyle. Jeśli takie odcinki wam się podobają i chcecie odcinki właśnie zastępcy, to piszcie o tym w komentarzach i zostawiajcie łapki w górę oczywiście. Subskrybujcie kanał także, żeby być na bieżąco, bo 55 albo 45% osób nie subskrybuje jeszcze mojego kanału, więc zostaw ziomeczku suba, będziesz miał info o odcinkach od razu oraz o ewentualnych streamach, także warto sobie zostawić takiego suba. Ej, Chokera ubiłem, ten jest ubity. Aha, tego to ktoś ubił, bo ja tutaj się zalogowałem, ale go nie ma. No dobra, to pozostało nam jeszcze ubicie tego najwyższego. Czy ja będę pamiętał, jak ta elita dwójka się nazywa najwyższa? Ja nie mogę, no zabij mnie. Poczekaj, czekaj. Coś związane chyba z Jankiem? Jaolt? Jaolt! Nie, Jaotl. No to prawie, dobra, to prawie trafiłem. Więc bijemy sobie tą E2, z niej niestety tylko tytoń. I w tym odcinku to na tyle. Zostawiajcie łapki w górę, jeśli takie odcinki wam się spodobały i chcecie takich odcinków więcej. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, wbijajcie na streamy, bo tam też się ostatnio dużo rzeczy dzieje. I wbijajcie na Instagrama Bescior, Bescior, tutaj gdzieś się wyświetla ten Instagram. Tam jest info wcześniejsze o odcinkach, o planowanych streamach i o różnych innych rzeczach, także takich z mojego życia, więc jeśli chcecie to śledzić, to zapraszam także na tego Instagrama. I widzę jeszcze jedną rzecz. Poczekajcie chwilę, poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie chwilę, bo tu jest jedna rzecz jeszcze znaleziona przez Remka i tą rzeczą jest piekielny kościej, więc jeśli Korbax będzie miał na swoim magu teleport właśnie na kostka, a powinien chyba mieć, ma, i gdzie on jest? W kopalni Margori. No to kurde, lecimy jeszcze na tego kostka, widzowie. Lecimy na kostka jeszcze. Faktycznie jakiegoś herosa mi na tym odcinku brakowało, przecież piekielnego kościeja w ogóle nie szukałem. No ale na szczęście Remo tutaj ogarnął, poszukał tego kostka. Mamy grupę 4 osób, bijemy go od razu i z kostka dropi nam na sam koniec odcinka, na zakończenie odcinka, czyli żegnamy się no, dwoma unikatami i jednym heroikiem. Nie jest to najgorszy drop, no ale wiadomo, no fioletowej rameczki nie ma, to trochę, trochę smutno. I co, do zobaczenia już teraz na pewno w kolejnym odcinku albo do zobaczonka na streamach.